Cześć, witam Was serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj będzie bez gitary, bez śpiewania. Nie będzie też filmiku z terenu. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, bo dużo pytań miałem na Facebooku. Piszecie do mnie, na co łowię pstrągi, jakim sprzętem, jakie przynęty. Dzisiaj Wam na te pytanie odpowiem i pokażę Wam, czym łowię pstrągi. Różnego rodzaju wahadłówki, woblerki i tak zwane bubisy. Pokażę Wam również, jak zrobić taki zestaw na bubisa. A więc zaczynamy.
Didi da da donga, jadę na pstrąga. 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 Dziś na rybki znów wyruszę.
No i tak, słuchajcie, pstrągi łowimy na woblerki, znaczy ja łowię tutaj na woblerki takiego różnego rodzaju. Jak zauważyliście, ten na przykład ma tylko kotwiczkę z tyłu, bo tutaj na wyspie nie wolno używać dwóch, może być tylko jedna, więc ten na przykład ma jedną, ten też ma jedną. Na tego też ładne pstrągi wyciągałem. Tutaj też taki woblerek. On także na woblerki. Słuchajcie, takie ciekawostki o takie robaczki. Robaczki albo takie larwy. Takie larwy. Ja to sobie kombinuję i robię takie, zakładam na główeczkę i na to też atakują fajnie pstrągi. Tutaj gdzieś miałem w pudełku, chyba tutaj jest reszta tych. O właśnie, o popatrzcie sobie. Takie robaczki, czerwone robaczki, glizdy takie o. Także no, wiróweczki, obrotóweczki, obrotóweczki te różnego rodzaju. Powiem Wam szczerze, że rzadko, rzadko łowię na obrotówki, ale łowię. Różnego rodzaju wahadłóweczki. Tutaj takie okoniówki. No, wahadłóweczki najbardziej się spisują, dlatego mam ich najwięcej. Przeważnie lubię te kolorowe takie o. Na przykład ta. Ała. O.
Te bardzo dobrze się spisują. Co zauważyłem, na te jaskrawe takie, to właśnie jak się zaczyna sezon, na początku sezonu i lato, a jak już jest bliżej jesieni i zimy, to takie kolory bardziej o na przykład jak ten, na przykład ta, też bardzo, bardzo ładnie się spisuje. Tutaj jeszcze mam takie kolorowe. Te też bardzo fajnie się spisują, te przeważnie na Sulby. Sulby to jest bardzo głębokie jeziorko, także nigdy jeszcze nie próbowałem na tego raka. Może spróbuję w tym roku, zobaczymy, czy coś dziabnie na niego. No i tak, srebrne, złote wahadłóweczki. Tutaj mam nawet miedziane dwie takie, tu są te malutkie. Te malutkie to jak jest bardzo fajna pogoda, to delikatny. O właśnie. No i najważniejsze to są te Taz Devil. Bardzo fajnie się sprawują. Tutaj jeden z widzów mnie prosił, właśnie wysłałem mu dzisiaj trzy takie Taze Devil, żeby je wypróbował w Polsce. Także zobaczymy, jak to się będzie sprawowało. Ma mi dać znać. Jeżeli chodzi o wędkę na spining, no to wędeczkę mam Okuma, wyrzut 7 do, nie, od 5 do 20 gram. Bardzo fajnie się spisuje. 2,10 długość. Eleganca wędeczka. Leciuteńka. Kołowrotek. Kołowrotek jest Shimano AX. Też bardzo, bardzo ładnie pracuje. Żyłka nie może przekraczać tutaj u nas, to jest żyłka wytrzymałości 4,5 kg, 0,31. Maksymalnie nie wolno używać grubszych żyłek. Można na morzu, ale na rezerwatach nie wolno. Tak więc taki spinningek i jeszcze 12 dni i będzie pierwsza zasiadka, także w tym roku sezon wędkarski, sezon na pstrąga na wyspie Man zaczyna się od 10 marca i trwa do końca stycznia przyszłego roku. Od 10 marca do końca listopada, listopada nie, do końca października można zabrać ze sobą 4 pstrągi. Od listopada do końca stycznia tylko 2. Ale uwierzcie mi, tutaj ryby są.
Dobrze, teraz Wam pokażę drugą wędkę. Pytaliście się mnie o bubisy. Jak łowię na bubisy. Ja tutaj muszę... A tutaj mam jeszcze zestaw zrobiony, bo w porcie łowiłem ostatnio. Ale go ciachniemy. Go ciachniemy. I pokażę Wam, jak zrobić. Pytaliście się mnie, jak wygląda taki zestaw w ogóle na bubisa, na pstrąga. Łowi się oczywiście stacjonarnie. Można mieć ping-pong, założyć sygnalizator, a można tak jak na pikerka też po prostu na szczytóweczkę, dlatego widzicie, to jest taki pikerek. Tą wędkę kupiłem w Polsce. Sea Rider, wędka Tabuco, 2,70 długość. Także wyrzut ma 200 gram, 2,70, tak jest, wyrzut do 200 gramów. Ładnie pracuje, ale dobrze, teraz kołowrotek. Tutaj mam Jacksona, zakupiony w sklepie Małego Rekina. Pokażę Wam z bliska. Jak byłem na Carp Festiwalu 2 lata temu, to kołowroteczek właśnie Dominik mi zaproponował. Bardzo fajnie się spisuje, jestem bardzo zadowolony z tego kołowrotka. Teraz Wam pokażę coś innego. Bubisy. Bubisy, czyli pływające muchy. A więc tak jak wcześniej mówiłem, często bardzo łowię na tak zwane bubisy. Są to takie pływające muszki. Zaraz Wam wytłumaczę, na jakiej zasadzie, jak się robi zestaw i na jakiej zasadzie, może niektórzy z Was już wiedzą. W Polsce nie spotkałem się, żeby ktoś na to łowił, a pstrągi na to walą i to konkretne pstrągi.
Di di da da donga, jadę na pstrąga, di di da da donga, jadę na pstrąga, di di da da donga, jadę na pstrąga, di di da da donga, jadę na pstrąga.
Pokażę Wam teraz, jak się robi zestaw. A więc tak, do zrobienia zestawu potrzebny jest bubis będzie, żyłka na przypon. Ja daję tą samą żyłkę, którą mam nawiniętą na wędkę. Wiem, że tak się nie powinno robić, ale ja tutaj tak robię. 4,5 kg wytrzymałości, 0,31, 10 lb. Bardzo dobra karbonowa żyłeczka, wytrzymała. Także tak, mamy żyłeczkę, założymy zielonego bubiska. Potrzebny jeszcze będzie ciężarek. Oczywiście ciężarki tutaj są, już Wam pokazuję. Ciężarki to są kuleczki, to nie jest ołów, to jest jakiegoś specjalnego metalu. Nie wiem dokładnie z jakiego, ale tutaj nie wolno używać w rezerwatach ołowiu, bo ołów szkodzi. Bierzemy żyłeczkę.
Dobra, żyłeczka od wędki jest. I teraz tak. Przekładamy ciężareczek. Ciężarek jest na żyłeczce. Wiążemy pętelkę. Zakładamy krętlik albo agrafkę. Zależy, kto tam co woli. Przekładamy sobie, wiążemy. Dobra, teraz znajdziemy sobie agrafeczkę. Znajdziemy sobie agrafeczkę tutaj. Założymy tą agrafeczkę z krętlikiem. I poszukamy jeszcze. Tutaj mamy krętliki. Ups. No to się wysypało, ale trudno, dobra. No i tak, zakładamy krętlik z agrafką. Ja Wam pokazuję swój sposób, bo mogą być inne sposoby, ale ja po prostu używam tego sposobu. No i tak, agrafeczka jest założona. I teraz robimy przypon. Bierzemy bubisa. Co jest ważne? Bardzo ważne jest, żeby, bo tutaj jeżeli kupujesz nowy bubis, on ma, tutaj ma zadzior i ten zadzior trzeba po prostu go zagiąć, zlikwidować ten zadzior, bo tych zadziorów też nie wolno. One są dozwolone, te zadziory, tylko przy łowieniu na spining, a każda mucha, każdy bubis musi mieć ten zadzior po prostu zlikwidowany. Dobra, zlikwidowany, możemy wiązać. Dobra, więc wiążemy. Wiążemy tak jak haczyk, jaki tam kto ma sposoby swoje. Ja mam swoje sposoby, a więc kręcimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Każdy bubis ma końcówkę haczyka z oczkiem, więc ja wiążę najprostszym sposobem.
Jeszcze mnie to nie zawiodło. Chociaż bubisa straciłem nie raz, ale nie, że się zerwała żyłka, tylko po prostu takie duże pstrągi tutaj pływają. No i proszę bardzo, jest zawiązany. Ucinamy. I już bubisik jest. I teraz mamy, dajemy pół metra, metr. Metr długości. Ucinamy. Na końcu zakładam krętlik. Zakładamy krętlik. Pętelka jedna, pętelka druga. Od razu mówię, że ja robię to swoją metodą. Jeżeli macie jakieś inne pomysły, to dawajcie w komentarzach. Może je wykorzystam. Wysłałem dzisiaj jednemu z Was, widzowi mojemu, właśnie dwa bubisy na próbę i trzy taza dewilki, czyli te takie te blaszki, wirówki. No i proszę bardzo, przypon metrowy na końcu i teraz bierzemy naszą końcówkę, gdzie jest agrafka. Podpinamy do agrafki przypon z bubisem i proszę bardzo, zestaw jest gotowy. I teraz wytłumaczę Wam, na jakiej zasadzie to działa. Te bubisy, one pływają na powierzchni wody, a ten ciężarek idzie do dna, a bubis idzie do góry i on po prostu pod powierzchnią wody pływa na metr. W tym przypadku on pływa metr od dna. I on pracuje w wodzie, on pracuje, poddaje się prądom. W każdym jeziorze, w każdym są prądy wodne, więc on pracuje tak jak woda pracuje, tak on pracuje i wtedy ten pstrąg bach, bach i siedzi. No, to by było na tyle. Jeszcze jedną rzecz Wam pokażę, takie fajne. Właśnie tu już mam gotowe zestawy porobione bubisów.
Tu jest na krótko, bo to zależy na jakiej wodzie. Tu jest króciutki przeponik, taki pół metra, 50 cm. I tu jest taki tonący. Taka mucha prawdziwa tonąca. Takie koguciki własnej roboty, eleganckie. Zielone i białe bubisy są najlepsze. Najbardziej, najwięcej brań. Te kolorowe kupiłem pod koniec sezonu zeszłego, więc wypróbuję, zobaczymy, jak to będzie. Za 12 dni na pewno wyskoczę na ryby, początek sezonu. A Was serdecznie zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Oglądajcie, słuchajcie moich fiszantów. Jeżeli Wam się podobają, łapka w górę. Komentujcie. Zapraszam na następny odcinek. Być może z terenu. Być może będzie fiszant. Nigdy nie wiadomo. Serdecznie Was pozdrawiam. Trzymajcie się. Hej.